Chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby Twój lud wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Janem Pawłem, naszym biskupem Władysławem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj o Edwardzie, którego z tego świata wezwałeś do siebie. Spraw, aby ten, który przez chrzest został włączony w śmierć Twojego Syna, miał również udział w Jego zmartwychwstaniu. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi.
Tu przed Twoim majestatem aniołowie kryją twarz. Ty, co rządzisz całym światem, me zbawienie w ręku masz. Tu przed Twoim majestatem aniołowie kryją twarz. Od światłości przysłoniona, cudni
Świętym pokarmem prosimy Cię, Boże, aby nasz brat Edward, uwielbiony świętą śmiercią, radował się udziałem w zmartwychwstaniu Twojego Syna, który żyje i króluje na wieki wieków. I Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Oj, Swoją pracą, żebyśmy nie musieli za wszystko płacić, a owcom trzeba zapłacić. Bóg zapłać tym paniom, które troszczą się o to, żeby panowie nam nie popadali na placu Eucharystii. No to przygotowują różnorodne napoje. Także dziękuję serdecznie księdzu Józefowi, on tutaj filmuje. Wszyscy go poznali, że to jest ksiądz Józef, który tutaj czasem odprawia, pomaga nam, ale postanowił udokumentować trochę początki naszej parafii. I za to, że tu służył nam, zastępował mnie czasem, i za to, że sam zechciał i podjął dokumentację, Bóg zapłać. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Się panie pięknie uśmiechają, bo teraz filmuję.
Ale nie poznali się.
Bliska.
Zapada zmrok, już świat ukołysany, znów jeden dzień odpływał tam jak ptak. Panience swej piosenkę na dobranoc zaśpiewać chcę ostatnią chwilę dnia. Panience swej piosenkę na dobranoc zaśpiewać chcę w ostatnią chwilę dnia. I chociaż wnet ostatnie światła zgasną, opieka Twa rozproszy noc i mrok. Podaj szczęśliwą, dobrą noc, a komu noc Czuwaniem jest niełatwym, dla czas bezcenny siły daj i moc i tylko
Lepiej nie mówić.
Pod krzyżem? Nie! Tutaj! Dziewczyny, chodźcie!
Witamy dobrodziejkę i kierowniczkę zarazem.
Pani Marysiu, gdzie tam pani ucieka? Tu film, już!
Tak.
No takie historie, pani. Zdjęcie, będzie film, będzie.
Ja tak nieładnie wyglądam i przygodę.
A tu! Ale będą nas oglądać nasze wnuki. Dobrze, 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 dobrze. O, chodźcie, chodźcie, idą, idą, no już, księże, troszeczkę poczekaj. No już, tak.
No wiesz.
Ja koło pana Stanisława.
O! Dobrze, już, księża Józefik przyszli dokładnie każdą.
Tak.
Zobaczcie, ile jak dostała skrzydeł.
To nie chyba.
No, dobrze, panie Janie, panie Janie, zapraszamy tu do dziewczyn. No dobrze.
Panią się bała, chodź pan, chodź.
Chodźcie, chodźcie, przesuńcie się.
Tu koło księdza, chodź, chodź. Jak nie chcą z nami księdza, chodź, bo ty taki.
No dobrze. No, Bóg zapłać księże. Dość, dość, dość.
No chodźcie zrobić zdjęcia.
Dość, dość.
Ale kto naszego księdza sfilmuje, może ksiądz. Chodźcie panie zrobić.
Ja go sfilmuję teraz, no.
Tak, niech ksiądz zrobić.
Jak?
No chodźcie panie zrobić zdjęcia.
To fundamentu. Na fundamentu.
Oho.
Chodź. Chodź tam.
No dobrze, no. Dobrze, tam pani.
Tutaj. Tą pannę.
O, dziewczyny.
Powolutku.
Tu niżej, tu niżej, tu stańcie niżej. O tu. Nie zapadnij.
No dobrze, dobrze, dobrze.
No może jeszcze tutaj.
Chciałem, żeby były te wszystkie
Niżej, niżej.
Proszę, bo już się wyłączyli. Leci.
Chodź pani tu.
O, dobrze.
Będziesz widziana, nie ma się.
Pięknie.
Jeszcze ksiądz obróci z tyłu.
To jest ta najlepsza cząstka. Najlepsza cząstka, tak?
Soleniza... Aj, pani Marysiu! O, dość, dość, dość.
Dzisiaj pięknie jest, nie? Tylko odpoczywać. Dobrze.
A co? O, chodzi mi o ten bałagan.
No właśnie.
Kiedyś to będzie historia, nie
Żeby wszyscy widzieli, że jest.